Samolotem czy samochodem. Dlatego zdecydowałeś się na tę markę i na ten model, który nawet jest już wyposażony w bagażnik i twój prywatny rower na dachu.
Dzień dobry wszystkim. Przede wszystkim chciałbym podziękować marce Citroën za zaufanie, jakie mnie obdarzyła. I myślę, że to będzie wieloletnia praca na dłuższy etap. A jeżeli chodzi o samego Citroena DS5, ma bardzo ładną linię. Myślę, że jest też to samochód bardzo sportowy, który po prostu będzie mi sprzyjał i w jeździe, ponieważ jest też samochodem, który jest bardzo wygodny. Ja pokonuję bardzo dużo kilometrów rowerem, ale oczywiście też autem, więc takim samochodem to będzie przyjemność jeździć. A rower mogę trzymać i na dachu, i w bagażniku, więc to jest dużym atutem, że samochód jest bardzo wygodny.
Jacek mówi, że spotkaliście się dopiero w piątek, więc no wydaje mi się, że tutaj skomponowanie takiego modelu to wymaga pewnie kilku dni spotkań, jakichś analiz, jazd próbnych, decyzji o tym, jak będzie wyglądała tapicerka, jak będzie wyglądało wykończenie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w zasadzie wszystko wydarzyło się błyskawicznie.
No właśnie, pan Jacek już zaproponował mi jazdę Citroenem DS5. To jest coś nieprawdopodobnego, ponieważ ten samochód ma, ja myślę, że ten samochód ma taki sam charakter jak ja, czyli jest szybki, dynamiczny. No wiadomo, ja nie jestem wygodny, tak jak on jest w środku, ale mogę powiedzieć, że naprawdę jeżeli będę pokonywał nim bardzo dużo kilometrów, to będzie dla mnie też bardzo duża wygoda i będę jeszcze szybciej pokonywać.
Rozumiem, że samochód był przygotowany już na twoje pierwsze zgrupowanie, które rozpoczyna się jutro, ale kiedy dowiedziałeś się, że to jest Gran Canaria, no niestety nie możesz tam pojechać samochodem, bo takie były plany, że gdyby to było gdzieś w Hiszpanii na lądzie albo we Włoszech, to z pewnością wziąłbyś tylko trochę tam jeszcze bagażu do tyłu i rower jest przygotowany i pewnie byś ruszył już, aby się gdzieś zaprzyjaźnić bliżej z tym modelem.
Dokładnie, samochód jest tak wyposażony, że naprawdę Państwo, jeżeli zobaczycie go w środku, to jest naprawdę, tam jest full opcja, jest po prostu tak jest skonstruowane, ma po prostu i skórę, i po prostu wnętrze jest tak skonstruowane, że dla samego mnie jest normalnie taka wygoda, że aż cieszy się jeździć.
A ty się nie obawiasz trochę tego, że za chwilę przesiądziesz się na dłużej na te cztery koła jednak i ten rower, który jest na dachu, zostanie na tym dachu i gdzieś zamiast trenować, przygotowywać się do kolejnych turów, jednak no tak spodobać się prowadzenie tego samochodu, że no będzie trochę gorzej z tym treningiem normalnym, twoim kolarskim. Czy na razie zawodnicy tutaj nie muszą się martwić, którzy jeżdżą Citroenami w rajdach WRC, że wyrośnie im konkurent, który zostawi jednoślad dla dwuśladów?
Ja powiem tak, najpierw muszę zrobić wyniki, jeszcze lepsze wyniki niż w tym roku, czyli poprawić swoje rezultaty.
Myślę o wygraniu Tour de Pologne, bo to dla polskich kibiców to jest bardzo ważne. Ale jak skończę karierę, to nic nie jest wiadomo, czy nie będę się ścigał też samochodem, jeżeli mi to sprawia taką frajdę. Jeżdżenie tym samochodem naprawdę, jeżeli stanę na parkingu, ktoś popatrzy na tą linię tego samochodu, to jest naprawdę coś.
Rafał, czy kolarze to są dobrzy kierowcy? I czy kolarze w ogóle z tej takiej światowej czołówki, do której ty się już zaliczasz, to są fani motoryzacji, znają się na samochodach i to jest taki ich konik też poza oczywiście tą dyscypliną sportu, którą uprawiają na co dzień.
Ja powiem tak, każdy kolarz lubi mieć fajny samochód i to jest nie tylko jazda na rowerze, tak jak ja chcę mieć fajny rower, to też chcę mieć fajny samochód i to jest naprawdę, ten Mercedes daje, Mercedes, ten Citroen daje bardzo dużo, przepraszam, ten Citroen daje bardzo dużo.
Mercedes, rozmawiał z Rafałem, ale niestety tutaj jakby Citroen zaproponował dużo, dużo lepszy samochód i dużo lepsze warunki, także udało się związać z Citroenem.
Dokładnie. Dokładnie, także ja myślę, że Citroen to jest jedna z najlepszych marek, bo po prostu idzie z roku na rok, podnosi swój poziom i tak jak jest widać, tak jak jest skonstruowany, tak jak kolarz z roku na rok musi być coraz mocniejszy i Citroen też jest coraz mocniejszy.
W jaki sposób ta umowa i fakt posiadania teraz tych dwóch samochodów motywuje Cię do tego nowego sezonu? Zastanawiałem się tutaj z Jackiem, czy w związku z tym, że Citroen to jest marka francuska, to czy wystąpisz w Tour de France w związku z tym?
Nie obiecuję na następny rok, nie obiecuję, czy wystartuję w Tour de France, ale na pewno jak wystartuję w Giro Italia, to na pewno zrobię dobrą renomę marce Citroen.
To co, może nastąpi ten kulminacyjny moment tego naszego dzisiejszego spotkania, więc przekazanie tych kluczyków do tego cacka, który już jest przygotowany do tego, aby Rafał Majka zasiadł za kierownicą.
Zapraszamy na salę.